Witam Państwa. Dzisiaj w kolejnym odcinku chciałabym pokazać, jak wykonać kolczyki. Do kolczyków potrzebna będzie zawieszka do kolczyka, jeden duży koralik, to są szklane koraliki barwione w masie, gwóźdź taki do przewlekania, do usztywniania elementu, który będzie tak wyglądał, przewleczony przez koralik. Jedna mniejsza odmiana tego koralika, koraliki jedenastki i piętnastki. To jest metoda, którą wykonam ten kolczyk. To jest moja metoda wymyślona przeze mnie. Nawlekamy sobie takie mniejsze koraliki szklane na nić. Nawlekamy ich 10. Nić oczywiście bardzo mocna, bo będziemy bardzo pracę ściskać. Zostawiamy troszeczkę nitki z brzegu. Nawlekliśmy koraliki i igłą przewlekamy przez koniec nici, tak żeby powstało nam kółeczko. O, proszę bardzo. Robimy to nawet kilka razy. Proszę bardzo, mamy kółeczko. Kilka razy pamiętamy, żeby tą nitką przewlec przez wszystkie koraliki, dlatego że sztywniejszą będziemy mieli wtedy pracę. Kawałek nitki, którą zostawiliśmy sobie, służy również do trzymania. I teraz tak, nawlekamy sobie tyle koralików, mierzymy, nawlekamy tyle koralików, żeby nam okoliło tego dużego koralika, który włożymy tutaj do środka. Ja zrobiłam to, zmierzyłam wcześniej i zrobiłam to z 5 koralików małych i jednego dużego.
Proszę bardzo. Nawlekamy 5 koralików małych, jeden duży i następnie 5 koralików małych. Trzymamy sobie naszą pracę w dwóch palcach. Patrzymy, skąd wychodzi nitka i przekłuwamy się z tyłu koralika i przez następny koralik. Z tyłu koralika, tego, z którego wychodzi nitka, i przez następny koralik. Powstaje nam taki płatek kwiatuszka. Nabieramy 5 koralików do następnego rzędu, jeden duży i 3 małe. Dlatego, że będziemy wkłuwać się w 2 koraliki, ale z tego rzędu nawleczonego. O, w 2T. I stąd pokażę Państwu, że przekuję się przez te dwa koraliki, przez ten koralik, z którego wychodziła nitka, wkłuwamy się z tyłu i dodatkowo jeszcze w dwa koraliki z tego naszego płatka. Natomiast nabraliśmy 5 koralików małych, które one nam się ułożą z tej strony, a te 3 i te 2 robią 5. I wychodzi nam płatek następnego rzędu. Przeszliśmy już koralikami wszystkie nasze małe koraliki. Proszę, został ostatni rząd. Wkłuwamy się teraz w koraliki 2, te malutkie. O, proszę. Przeciągamy nitkę. Nabieramy 3 koraliki małe, jeden duży i 3 małe. Wkłuwamy się teraz w 2 koraliki z poprzedniego płatka. Te małe. Robi nam się ostatni płatek. Przekuwamy się jeszcze przez ten koralik i następny, żeby usztywnić pracę, żeby nam koraliki nie uciekły. I teraz przekuwamy się przez koraliki te dwa z rzędu z płatka i te trzy, żeby przejść do koralika żółtego. O proszę. Przechodzimy do tego koralika dużego na płatku. Między koraliki żółte nabieramy mały koralik.
Możemy go sobie tu pomagać wyciągnąć. Robi nam się taki koszyczek. Odwracamy ten koszyczek. Nie ściskamy jeszcze tutaj pracy, chociaż troszeczkę już wygląda ściśnięta. Wkładamy ten koralik do naszego koszyczka, ale tak, żeby przechodziła nasza igła przez jeden płatek. Teraz dopiero bierzemy naszą pracę w palce tak, żeby nam ta igła nie wyskoczyła z koralika i ściskamy pracę. Ściskamy, ściskamy, ściskamy koraliki. A dodatkowo jeszcze trzeba sobie pracę tak umieścić w ręce, żeby dodatkowo jeszcze każdy koralik przeszyć, i ten malutki, i ten żółty, dodatkowo jeszcze raz igłą. Przechodzimy kilka razy, tak jak powiedziałam, nitką i igłą przez ten brzeg tych koralików, żeby wzmocnić pracę, aż do tego miejsca, gdzie wystaje nam ten początek nitki. Przechodzimy, wtedy łapiemy sobie te malutkie koraliki z tego naszego płatka, przechodzimy przez niego tak igłą, żeby dotrzeć do tej naszej nitki, czyli przez 3 i przez 2. Tu możemy wyciągnąć igłę i związać nasze niteczki, chociaż nawet gdybyśmy ich nie związali, to tyle razy przechodziliśmy nitką przez koraliki, że nic by się pracy nie stało. Obcinamy nitkę, przypalamy ją naszym przyrządem do przypalania nitki. Ona się ładnie schowa, nic nie widać. Teraz trzeba przyciąć ten nasz drucik. Na tyle go trzeba przyciąć obcążkami, żeby zawinąć, żeby zrobić pętelkę tylko do koralika, do naszej zawieszki kolczyka. Na wielkość koralika oczywiście, żeby nie za dużo wystawała, tak jak tutaj. Obcinamy sobie nasz drucik. Następnymi szczypczykami zawijamy sobie drucik. Można od razu założyć Element wiszący kolczyka i zacisnąć. Proszę bardzo, nasz kolczyk gotowy. Można dodatkowo go ścisnąć troszkę, żeby ułożyć koraliki, ale one same podczas używania ułożą się. Bardzo ładnie wyglądają, bardzo efektownie. Tak wygląda tył. Jeden i drugi. Tak wygląda przód. Bardzo lekki materiał. Stal chirurgiczna, szlachetna, także nic się nie będzie działo uszom <laughs> podczas noszenia. Na tym chciałam zakończyć lekcję. Zachęcam do prac z koralikami. To są prace bardzo odprężające, bardzo twórcze. Myślę, że każdy z nas może wymyśleć, tak jak ja wymyśliłam wzór na kolczyki, każdy z nas może wymyśleć swój wzór na broszkę, na zawieszkę, czy na kolczyki, czy na jakieś jeszcze inne elementy, które bardzo ładnie, efektownie można ubrać w koraliki. Dziękuję Państwu bardzo.